Hello guys! Wróciłam właśnie do domu i patrzcie, co mam. Warszawska karta miejska. Awansowałam, awansowałam. Spadł mi obrazek z drzwi. Proszę bardzo. Jaka niunia. No. Kupiłam sobie 90-dniowy i mam spokój do czerwca i elo. Także to sprawa numer 1. Sprawa numer 2 jest taka, że odebrałam paczkę z paczkomatu. Unboxing, let's go. No ja ostatnio jestem niezdrowo głodna. Ja jestem tak głodna ostatnio, ale to tak głodna i cały czas jem, jem, jem i dalej jestem głodna.
Słuchajcie, zamówiłam AirPodsy. Czy to jest jakiś prank? Proszę. Dobrze, bo widać, że ktoś tutaj dba o dobre pakowanie. Jeśli ja na przykład współczuję wszystkim tym, którzy dostali paczkę ode mnie z Vinted, bo ja to pakuję w jedną reklamówkę, nieważne co to jest, i wysyłam, także zamówiłam AirPodsy używane. Czy jest to obrzydliwe? Może trochę, ale ja je wyczyszczę, bo nie chciałam ani nowych, ani nic. W sensie poza tym te są nowe, w sumie odpakowane, znaczy chyba, albo użyte raz, nie mam pojęcia. Te moje słuchawki nauszne już mnie czasami wkurzają. Po pierwsze, jak idę gdzieś i mam małą torebkę, one mi się nie mieszczą. Po drugie, psują mi włosy. Jak mam fajne włosy, to jak zakładam te słuchawki, one mi to psują. Psują mi czasami vibe. Po trzecie, na siłowni. Jak jestem, szczególnie jak mam boks i w sensie na boksie nie mam słuchawek, ale jak później idę sobie na worek sama, to one mi spadają, te nauszne, i po prostu mi się przydadzą. Kupiłam sobie ostatnio okulary. Dwie pary na Vinted. Te? Nie wiem do końca, czy je lubię. Znaczy lubię je. Jak zobaczyłam je pierwszy raz, muszę je mieć. Ale fajne. Drugie, jakie zamówiłam, to są te. Klasyczek, basic, nic tutaj ciekawego, ale to jest potrzebny klasyczek. Potrzebny klasyczek i taki przydatny.
Powiem wam story time, bo byłam na randce. Już kilka tygodni temu. Też wam o niej opowiem. To była najbardziej randkowa randka, na jakiej byłam. To była, mogę to nazwać w pełni pełnoprawnie randką, bo ja nie musiałam się o nic martwić. Wszystko było ogarnięte. Bo ja się zawsze stresuję, bo nie mam kontroli nad tym, gdzie idziemy, co robimy. I ja się stresuję za tą drugą osobę, czy ona to ogarnie. I w tym przypadku nie musiałam, wszystko było super, także fajnie. I słuchajcie, na początku w ogóle dostałam kwiaty i maginę. Ja totalnie się tego nie spodziewałam. To nie było tak, że ja oczekiwałam kwiatów, więc było to miłe zaskoczenie. I naprawdę tak mnie to rozczuliło i tak mi się miło zrobiło na początek tego spotkania, że super. Taka, taka prosta rzecz, a cieszy, a faceci dalej się zastanawiają, o co chodzi z tymi kwiatami. Później poszliśmy na bilard i to też było taki, to był taki mini spontan, w sensie, bo nie mieliśmy zarezerwowanego stołu ani nic, więc tak z buta weszliśmy tam, ale akurat był wolny niecałą godzinkę, więc dość krótko, ale fajnie, w ogóle kocham bilard i ogólnie bilard to jest, uważam, bilard albo kręgle, albo coś tego typu rzutki, uważam, to jest jeden z najlepszych pomysłów, gdzie można iść na randkę. Bo możecie gadać, poznajecie się i jest jakaś aktywność, i jest fun. Także ja kocham bilard. Było bardzo fajnie, miło, przyjemnie. Ja w ogóle te kwiaty na początku mnie rozluźniły i nawet się nie stresowałam ani nic. Później, słuchajcie, później pojechaliśmy do restauracji, fancy restauracji. Ja nigdy, przysięgam, nigdy nie byłam chyba w tak drogiej restauracji i nigdy nie jadłam tak drogich rzeczy. Ja byłam w szoku po prostu, ale w ogóle restauracja top pod względem obsługi, pod względem wizualnym, topka. Co ja tam zjadłam? Kaczkę. W ogóle, Jezu, ta kaczka była tak dobra. Zjadłam kaczkę. Tam były jakieś przecier z dyni, jakieś grzyby, trufle, jakieś inne dziwne rzeczy. Ale sztos. To była najlepsza kaczka, jaką zjadłam w życiu. A chyba nawet jedyna, bo chyba nie jadłam wcześniej kaczki. No i co? Bardzo fajnie. I też to było moje pierwsza taka randka w restauracji, można powiedzieć. Ja w ogóle najchętniej to bym kwalifikowała tą randkę jako moją pierwszą w życiu, bo to była taka od deski do deski po prostu randka. Więc będę ją na pewno dobrze wspominać. No po tej restauracji co? Był jakiś tam mini spacerek, już było późno. I randka dobiegła końca. I tak. Finalne pytanie teraz. Czy dalej mam kontakt z tym człowiekiem? Nie. To było po prostu kolejne przypomnienie mi, że faceci są jacy są <laughs> i będą jacy będą. Ale przynajmniej zjadłam dobrą kaczkę i byłam na fajnej randce, także no regrets. Może trochę, ale no. Także taki krótki story time, kochani. Moje dating life wraca do punktu wyjścia, czyli